Zapewne mieliście kiedyś takie marzenie, żeby założyć własne miasto i nim władać. Cześć, witajcie, z tej strony Avatar, a dzisiaj gramy sobie w Robloxa, w gierkę Mini Cities 2 Beta, czyli jest to początkowa, nowa wersja poprzedniego Mini Cities. Jak widać, mamy tutaj pokazane, kiedy ta gra została utworzona. Jak możemy zobaczyć, 1 grudnia 2023. Oznacza to, że ta gra ma dosłownie 2 miesiące. 3 tak właściwie, bo grudzień, styczeń i luty. Ta gra ma 3 miesiące, moi drodzy, i jest regularnie update'owana. Jak widzicie tutaj, ostatnio była 30 stycznia tego roku. No i chciałem wam dzisiaj pokazać tą gierkę, o co w niej chodzi i zaprezentować, jak to wszystko działa. Dobrze, utwórzmy nowe miasto. Także stworzyliśmy nowe miasto, za chwilę do niego przejdziemy, ale najpierw zajmijmy się tymi rzeczami, które wyświetlają się nam u góry. W tym miejscu możemy zobaczyć, jakie jest zadowolenie naszego miasta, ogólnie statystyki, jakie jest największe zapotrzebowanie na dany sektor. Jak widać, tutaj mam akurat na wszystko potrzeby. Mamy pokazane, ile mieszkańców jest zatrudnionych oraz ile mieszkańców jest bezrobotnych. Mamy całkowitą populację. Przejdziemy teraz do... Tutaj mamy pokazane, jaki mamy budżet do wykorzystania przez nas. I ten pasek tutaj, co leci, ten taki niebieski. Chodzi o to, że w tym czasie wtedy będą płacone nowe podatki, czyli podatki będą docierać do naszego budżetu. No i tutaj mamy pozostałe takie statystyki, wykresy, ile uzyskaliśmy z podatków. Dobrze, w takim razie przejdźmy do naszego miasta. I tutaj mamy Taką plantację drzew, jak gdyby to powiedzieć. Taką małą gospodarczość, taką małą farmę drzew mamy. Nasze domy się już wybudowały i uzyskaliśmy doświadczenie, które możemy wykorzystać w rozwoju. Jak widzicie, mamy dwa doświadczenia teraz i te doświadczenie możemy wykorzystać na rozwijanie na przykład budynków mieszkalnych, aż po takie monumenty, na przykład po takie apartamentowce, wieżowce. Bardzo ważne są też sklepy, które trzeba będzie za niedługo zbadać. Fabryki, wytwórnie różnych surowców materialnych oraz jeden z najważniejszych sektorów, czyli ogólnie mamy tutaj medycynę, policję, straż pożarną, mamy tutaj elektrownię, tutaj mamy oczyszczalnię ścieków i tego typu rzeczy potrzebne do naszego miasta oraz edukację, która także jest bardzo ważna w naszym mieście. Na koniec mamy pokazane tutaj wszystkie możliwe dodatkowe atrakcje, które możemy zaoferować naszym mieszkańcom. Ale to już dopiero na koniec. Najważniejsze są zapotrzebowania. Najważniejsze zapotrzebowania są najpierw najważniejsze. Więc dobrze. Zacznijmy od tego, że musimy jeszcze kilka domów takich zbudować. Tak dosłownie to jeszcze z dwa domy trzeba wybudować. No i musimy przewieźć te drewno na te miejsca budowy. Nasze domy się zaraz wybudują, dostaniemy kolejne doświadczenie i będzie trzeba wybudować sklep, bo tutaj jak widzicie budżet jest naprawdę ograniczony i już 500 końców nam zeszło. A poza tym podatki są naprawdę niskie teraz, jak widzicie, i czas to zmienić. Czas zrobić to, żeby nasze miasto nie upadło, czyli musimy postawić najpierw fabrykę. Możemy ją postawić w dowolnym miejscu, nie będzie nikomu przeszkadzała. Oraz klasyczny sklep. Jak widzicie, jest nowy surowiec potrzebny tutaj, czyli kamień. I teraz możemy zainwestować nasze doświadczenie w małą kopalnię. W małą kopalnię kamienia, którą teraz trzeba postawić, bo jest ona bardzo ważna.
Jak widzicie, zaczęła się produkcja, a pierwsze surowce materialne już, pierwsze materiały budowlane powoli trzeba przewieźć w te miejsca. Jak widzicie, pieniędzy z budżetu jest coraz mniej. Powoli stajemy się zadłużeni. Deficyt zaczyna dobijać nasz budżet i potrzebujemy teraz zająć się sklepem w mieście. Oraz widzę, że jest tutaj problem, bo nie ma zbytnio dużo pracowników. Trzeba sprawić kolejny dom. Oczywiście nie budować 150 domów. Trzeba sprawić kolejny dom, żeby można było, żeby miasto funkcjonowało normalniej, żeby miasto lepiej funkcjonowało. Nasze domy się już tutaj pięknie wybudowały i teraz musimy po prostu te wszystkie tutaj rzeczy przewozić do naszego sklepu, który jest tutaj oczywiście. Możemy zobaczyć i sprzedać na przykład za 5 końców. Przykładowo. Żeby miasto się bardziej cieszyło, to zapewnię im taki mały plac zabaw. Jak widzicie, zadowolenie powoli zaczyna wzrastać. Jest to dobra oznaka. Jak tutaj widzicie, budżet miasta już powoli rośnie. Jest to dobra oznaka, że miasto się będzie rozwijać. I tak trzeba trzymać, moi drodzy. Tak trzeba trzymać. Jak widzicie, pieniądze odzyskujemy. Jest to dobra oznaka. Możemy na przykład teraz rozwinąć sobie fabrykę. No tylko trochę nam doświadczenia brakuje, więc musimy budować następne budynki. Postawmy następny dom. I jeszcze drugi. Na przykład w tym miejscu, tuż obok placu zabaw. No i nasze miasto powoli rozwija skrzydła, jak widzicie. Nasze miasto tutaj powoli się rozwija pięknie. Powstają nowe budynki. I czas dobudować następne drogi, bo jak widzicie tutaj się już powoli kończy miejsc na budowę, więc trzeba zapewnić więcej miejsca.
O, na przykład tak. I powiedzmy jeszcze w ten sposób. Teraz, o. Eksportujemy. Trzeba pilnować tutaj właśnie. Póki co musimy pilnować tą naszą działalność w mieście. Oczywiście możemy ciągle nie stać nad tym, ale potrzebujemy wybudować tutaj właśnie jak gdyby biura, które będą zarządzać wtedy, jak przypiszemy do danej fabryki albo sklepu, żeby wykonywały dane polecenia. Czyli rozumiecie, wtedy po prostu automatycznie będzie wszystko działać w naszym mieście tak jak powinno. Warto teraz będzie zajrzeć, czy tutaj w sektorze gospodarczym każdy ma dostęp do wody, do prądu. Jak widać, jest wszystko tutaj w genialnym porządku. Tymi rzeczami się musimy później zająć. Każdy ma dostęp do atrakcji. Zatrudnienie wynosi 75%. Możemy zbudować następne fabryki lub sklepy, żeby zatrudnić większą ilość mieszkańców. Jak widzicie tutaj jest pokazana po prawej stronie totalna konsumpcja w naszym mieście. Wynosi ona 69 watów na godzinę. A tutaj mamy pokazane totalną produkcję, jak totalną produkcję energii elektrycznej to jest 100 watów na godzinę oraz produkcję lokalną, czyli przykładowo z tego wiatraka, ile tak naprawdę mamy wtedy prądu elektrycznego. To samo tyczy się tej tutaj wieży ciśnień. Będzie większe zapotrzebowanie na prąd elektryczny, więc warto byłoby postawić nową turbinę wiatrową, co by kosztowało 1500 dolarów. Bo trzeba tutaj właśnie kontrolować, bo inaczej będą będzie występować deficyt budżetowy, czego byśmy bardzo nie chcieli. Mamy na tyle wystarczająco doświadczenia teraz, że możemy, także mamy większe możliwości w naszym mieście. Trzeba pamiętać, aby dostarczać te wszystkie rzeczy wyprodukowane. To dobra pora, żeby zbadać nową fabrykę. No i możemy ją sobie tutaj na przykład postawić.
Jak widzicie, jest naprawdę mało pieniędzy. Teraz deficyt jeszcze wynosi 6,5 tysiąca dolarów. Ale jeszcze troszkę i wtedy uzyskamy lepszy wynik. Deficyt będzie mniejszy. Czyli mamy teraz drugi sklep w mieście. Pracowników nam nie zabrakło. Jak widać, jeszcze jest dużo osób do zatrudnienia. No i wszyscy w mieście są zatrudnieni. To jest dobra wiadomość. To jest bardzo dobra wiadomość, że wszyscy są zatrudnieni. Będzie trzeba teraz pomyśleć nad edukacją i nad podstawowymi potrzebami w mieście. Natomiast warto byłoby na początku zainwestować w te biura tutaj, które miałyby nam pomóc w gospodarowaniu pieniędzmi w mieście, żebyśmy właśnie nie zapominali o takich sytuacjach, że sklepy potrzebują wyposażenia, potrzebują rzeczy, żeby sprzedawać. W takim przypadku dobrym rozwiązaniem będzie na początku dobrze będzie zbadać nowy dom, co właśnie zrobiłem. I teraz postawimy go w naszym mieście. O, jak widzicie, tutaj znowu zabrakło materiałów budowlanych, to trzeba tutaj, znaczy wyposażenia do sklepów. Produktów na półkach zabrakło, więc trzeba o to też dbać. Trzeba mieć to pod okiem. Niestety. No i póki co nasze miasto jest ustabilizowane finansowo. Póki co jest dobrze. Jesteśmy w miarę ustabilizowani finansowo. Zdobyliśmy teraz doświadczenie, ale jeszcze nie starczy nam, żeby odblokować nasze biuro. Więc trzeba znowu pobudować następne domy.
Także już ostatni dom został wybudowany. Czas sprawdzić, czy wystarczy nam doświadczenia, żeby zbadać. Oczywiście mamy tyle doświadczenia, żeby zbadać nasze nowe biuro, więc to robimy teraz. Natomiast zauważyłem teraz pewną sprawę, że potrzebujemy czegoś innego, żeby zbudować. Potrzebujemy deski. A deski, żeby produkować, potrzebujemy tutaj tego tartaku. I potrzebujemy 6 doświadczenia. Więc co trzeba zrobić? No oczywiście zbudować więcej domów. Jakże nie inaczej. Więc je budujemy. I jeszcze warto zobaczyć taką ważną rzecz, że tutaj w tym miejscu mamy pewne osiągnięcia i możemy zbierać za to nagrody. Osiągnęliśmy w naszym mieście 100, jest 100 ludzi w naszym mieście mieszka i możemy odebrać teraz naszą nagrodę w postaci końców. No i niestety, budowa wszystkich domów zajmuje dosyć długo, no niestety. Natomiast trzeba zapewnić, żeby nasze miasto funkcjonowało poprawnie. Dobrze. Ostatni dom został znowu rozbudowany, więc teraz czas zająć się tym tartakiem, który chcieliśmy zbadać. Teraz jest on możliwy do zbudowania. Więc zbudujmy go. Przykładowo tutaj. Niech powstanie. Materiały budowlane przewozimy na to miejsce i nasz tartak zacznie rozbudowę.
Jak widzicie, nasz tartak funkcjonuje, działa poprawnie. Trzeba dostarczyć teraz tylko materiały potrzebne do produkcji naszych desek, które się nam przydadzą do budowy pozostałych budynków, czyli tego tutaj małego biura, które ma się zająć naszymi fabrykami i sklepami, które ma dokładnie zarządzać.
Czekamy, aż będzie 8 desek, o właśnie. I teraz nasze biuro się tutaj pięknie buduje. Nasze biuro się tutaj pięknie buduje, moi drodzy.
I oto pierwszy budynek w mieście, który będzie zarządzać naszymi sklepami i fabrykami. Teraz musimy tutaj nacisnąć zarządzaj. Zarządzaj nowymi budynkami. Będziemy na przykład zarządzać tym i eksportujemy do tego budynku. I to jest pierwszy klient. Musimy teraz drugi budynek wybrać, czyli tą fabrykę. I wtedy klikamy eksport do tego sklepu. No i tutaj wszystko mamy ładnie pokazane na wykresie, jak wszystko dokładnie funkcjonuje. I teraz nie musimy się obawiać o to, że pieniądze nam będą magicznie znikać, bo teraz wszystko automatycznie jest dostarczane do sklepów z tych fabryk. Jak widzicie, samo tutaj się uzupełni. O, teraz tutaj zabrakło. To tutaj powinno za chwilę zadziałać. Jak widzicie, jakoś to działa, aczkolwiek troszkę lepiej tutaj pomóc z tym biurem, bo jak widzicie tutaj proces przetwarzania, jak gdyby wydawania poleceń, rozkazów jest tutaj dosyć spowolniony i wynosi on 15 sekund. Możemy go zmniejszyć, oczywiście badając następne budynki. Tutaj mamy przykładowo 12, 10 sekund, no i 10 sekund. Aczkolwiek nie jest to zły wynik.
No i nasze miasto teraz będzie miało zapewnione tutaj. No i teraz nasze miasto będzie miało zapewnione pieniądze. Dzięki temu. Mamy następne osiągnięcie odblokowane za zbudowanie tego biura. No i cóż, tak wygląda nasze miasto. Nasze małe, skromne miasto, w którym żyje 125 mieszkańców. Warto teraz zainwestować jeszcze w następne sekcje gospodarcze, oczywiście edukacja, tutaj w naturę oraz policję i tak dalej. Jak widzicie tutaj ten pasek musi na początek dolecieć do samego końca. Kiedy doleci, to tutaj stanie się magia. O, proszę bardzo. I wszystko działa należycie. Tu tak samo. Także nie musimy się przejmować tym, że będziemy mieli trochę mniejsze dochody, ale wciąż regularne. I nie będziemy się musieli obawiać o tym, że zapomnieliśmy coś tam zrobić. Żeby chociaż trochę podnieść zadowolenie naszych mieszkańców, przydałoby się zbudować szkołę podstawową. Jest to idealny czas, żeby to właśnie wykonać. No i tutaj mamy zbadaną szkołę podstawową, więc czas ją wybudować.
Bardzo proszę. Jest szkoła podstawowa, jeszcze nie zbudowana oczywiście, ale za niedługo wszystko tutaj będzie tak jak ma być.
Jak widzicie, zbudowałem tutaj szkołę podstawową w naszym mieście i kolejne osiągnięcie już mamy zdobyte. Mamy coraz więcej punktów doświadczenia i możemy dalej rozwijać nasze miasto. Jeszcze jest tutaj dużo bardzo rzeczy możliwych do zrobienia. Jak widzicie, deficyt budżetowy drastycznie spadł. Jest to naprawdę świetna wiadomość. Tutaj połączę tylko jeszcze drogi. I ostatnią rzeczą, jaką zrobimy na dziś, to będzie zbudowanie przychodni lekarskiej. Wchodzimy w zakładkę rozwój. No i tutaj używamy naszego doświadczenia i budujemy naszą klinikę.
Deficyt od początku odcinka wynosi tylko 195 dolarów. Teraz już o wiele mniej. Jak widzicie, tutaj bardzo pięknie wszystko się automatycznie rozwija. Miasto działa tak jak powinno. No i teraz podatki się podniosą. Spójrzcie, tylko jeszcze poczekajmy, aż minie ten tik. 125 dolarów. Zadowolenie wzrosło. No, jeszcze troszkę, bo teraz taki moment, że akurat się skończyły się materiały budowlane. Kurde, jeszcze. Dobra, nieistotne. Nie było tematu. Także jak widzicie, mamy tutaj pierwszą klinikę, biuro, które zarządza naszymi tutaj budynkami gospodarczymi, szkołę podstawową, więc jest to dosyć duże osiągnięcie, wydaje mi się. Więc mam wrażenie, że to jest dosyć duże osiągnięcie. Jak na razie. Także podsumujmy. Zadowolenie wzrosło aż o 30%. Zadowolenie wzrosło aż o ponad 30%. Wszyscy są zatrudnieni. Totalna populacja wynosi 135 na ten moment. Wszystkie te sekcje mamy zapewnione, najważniejsze. Nie mamy jeszcze tylko policji i straży pożarnej w mieście oraz tutaj parków, ani żadnych innych, ani po prostu żadnej natury w mieście. Nie mamy żadnych parków, ani tych rzeczy dostępnych. Ale to zapewnimy kiedy indziej. Być może w następnym odcinku. Jak widzicie tutaj, jak widzicie, nawet zyskaliśmy więcej pieniędzy. Jak widzicie, mamy tutaj zysk 2000 coinsów, więc jest to bardzo dobry wynik. Deficyt jest zerowy od początku odcinka, więc jak widzicie, nasze miasto się tutaj rozwija. No i cóż, dziękuję Wam bardzo za oglądanie. To by było na wszystko. Dziękuję Wam za oglądanie. Jeżeli chcielibyście, żebym nagrał drugą taką część z tej gry, to dajcie znać w komentarzach. Trzymajcie się. Ja Wam życzę miłego dnia. Do zobaczenia.